Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, a to jest właśnie kolejny materiał ze serii InfraSpace. I uwaga, uwaga, mam dobrą wiadomość. Patrzcie, co się dzieje. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku mieliśmy? Mieliśmy zazwyczaj taki bardziej pomarańcz, taki żółtawy kolor, czy tam bardziej pomarańczowy kolor, jeśli mowa o gęstość, czy tam właśnie zatłoczenie ruchu ulicznego. Ale teraz zobaczcie, osiemdziesiąt osiem, ponad osiemdziesiąt procent, czy nawet dziewięćdziesiąt procent, jeśli mowa o zatłoczenie ulic, czyli prawie w ogóle nie ma korków. Jak to zrobiłem? Jak widzicie, zbytnio dużo tutaj się nie pojawiło, jeśli mowa o zmian, czy tam o przebudowę. Głównie skupialiśmy się na tym, aby troszeczkę tutaj przenieść przemysł, ale, ale, już wam mówię, co powodowało korki. Znalazłem największego winowajcę, który mi spowodował te wszystkie korki. Wiecie, co spo-, spowodowało? Już odpowiadam. Spowodowało mi to, że mianowicie same, jakby to powiedzieć, sygnalizacja świetlna. Dosłownie sygnalizacja świetlna mi to spo-, spowodowała. Jak to mog-, jak to zrobiłem? Jak to w ogóle naprawiłem? Może co? Jak to, właśnie, jak to naprawiłem? Po części to jest wina troszeczkę gry, bo znalazłem dziwnego buga. Buga z wykorzystaniem właśnie znaków drogowych pierwszeństwa. Dlaczego? Zobaczcie przykład tutaj. Tutaj mamy znak, e, pierwszeństwa, ale zobaczcie, z każdej strony. I ta ulica była najbardziej też tutaj zakorkowana. I co się stało? No właśnie. Ruch jest płynny. Więc to działa. A teraz zobaczmy. Tutaj zrobi się korek, prawda? I co się stanie, gdy dam to? Jest różnica. Patrzcie. Już praktycznie nie ma korku. Czyli to działa. Gdzieś mi się jeszcze tutaj korkuje. A, no proszę. Już to jest poprawione. I to też będzie zaraz poprawione. W ogóle to co to są za samochody? No właśnie, to też zostało naprawione. Czyli te drogi też już funkcjonują w miarę normalnie. Tak jak widzicie, to jest po części bug, ale taki bug bym powiedział, że na plusie, bo to pracuje. Pracuje tak, jakbym chciał. Czyli efektywnie w miarę. Ale co nie zmienia faktu, i tak dalej będę troszeczkę edytował ulicę, chociażby może właśnie ten kierunek.
Żeby troszeczkę właśnie poprawić funkcjonalność, jeśli mowa o ruchu ulicznym. No właśnie, jeszcze tak to bym tutaj zrobił. No i dzięki temu właśnie, jak widzicie, miasto funkcjonuje. W końcu mamy ciągłość właśnie tego ruchu ulicznego, co mi się bardzo podoba. Poza tym, z tego co zauważyłem, gra save mi się naprawi pod tym względem, że zdobywam osiągnięcia zaległe. Więc kolejna rzecz na plusie. Więc fajnie. Fajnie, fajnie. Poza tym mamy nowy budynek. Nowy budynek pod tytułem Recykling. O. Aha, bo tutaj jest to. I to powoduje korki. To, to też jakoś to pracuje, chociaż widzę, że nie każdy chce wykorzystać do końca pas. No właśnie. Zróbmy to tak i widzę, że duży ruch się zrobił po to, aby skręcić do miasta. Hmm, ciekawe. Wcześniej nie było takiego zapotrzebowania, to może dlatego, że wcześniej cały ruch stał w miejscu. No właśnie, to też może być tym spowodowane. Że wcześniej wszystko stało w miejscu. Ale dobra, wracając do tematu. Ważna kwestia jest taka, że odblokowaliśmy dość ciekawy budynek. Budynek pod tytułem Recykling. Co on powoduje? Powoduje to, że jest jakby chyba mniejsze zużycie towarów? Jeśli ja dobrze to rozumiem. Gdzie ja go tutaj go miałem? Właśnie, to, to jest tutaj. Centrum recyklingu. Czyli troszeczkę odnawia zasoby, z tego co rozumiem. Skoro tak, to mógłbym nawet dać na niektóre obszary. Na przykład może tutaj. Jeśli się to zmieści się. Nie, nie zmieści się, ale tutaj by się zmieścił się na pewno. O! I to samo kolejne osiągnięcie. Okej. I mamy tutaj recykling. Część śmieci przemysłowych z tego budynku jest podawana recyklingowi co pięć cykli. Wszystkie surowce są ponownie wykorzystywane. I to jest bardzo na plusie. Czyli mógłbym jeszcze kolejny taki budynek postawić. Może na przykład, e, tutaj nie ma miejsca niestety, ale może, o, na przykład bym to usunął. I tutaj bym dał recykling. Czyli jeden recykling jest tu, drugi recykling też bym gdzieś dał, może co? Nie wiem gdzie dać. Albo tutaj bym go dał. Zobaczcie, tutaj bym dał recykling. Tutaj by chyba nawet fajnie by obszar, no może nie do końca, ale jednak. Dobra, czyli kolejny recykling tutaj funkcjonuje. I tyle, tak to właśnie się wszystko prezentuje. Wątpię, żeby recykling działał w przypadku elektrowni na metan, chociaż cholera wie, może to też działa. Nie jestem pewny. Ale widzę tutaj fajną przestrzeń do wykorzystania, tylko po co? Co ja bym chciał tutaj zwiększyć produkcję? O, już nawet widzę co, czyli właśnie tlenu.
I proszę bardzo, dobrze, czyli to już mamy. E, co nasi mieszkańcy potrzebują? Nasi mieszkańcy potrzebują towary pod tytułem roboty, do, e, roboty domowe. E, co one wymagają? Roboty domowe wymagają, nie, to są przemysłowe, to są roboty domowe. Czyli potrzebują, to są chyba fabryka procesorów neuronowych, okej. Okay. Potrzebuję, aha, tego produktu, którego przeniosłem na tamten obszar, czyli tutaj. Wiecie co, to może ja to usunę i bym to przeniósł właśnie na ten obszar. Hmm. Okej, tutaj bym to dał. Może nawet w okolicach tego budynku. Albo tutaj. Czy wszystko ma na plusie? Na razie tak. Czyli ile ja łącznie tego towaru wytwarzam? Sporo? Czy mało? pięćdziesiąt sztuk, okej. E, zwiększymy produkcję aluminium. Chociaż niby dalej jest nadwyżka tego aluminium, nie jest jakaś specjalnie duża, chociaż mógłbym jeszcze lepiej te złoże wykorzystać, gdybym usunął troszeczkę tych skał, czyli byśmy znowu zrobili lekką terraformację tego obszaru. I zobaczymy, jak to będzie się prezentować teraz. Może nawet mógłbym niektóre budynki przemysłowe tutaj dać już pod produkcję. Jakąś. Nie wiem, nie jestem pewny. Ale co nie zmienia faktu, jak sami widzicie, to wszystko pracuje. Cały ruch uliczny pracuje. Więc udało się nam to naprawić, chociaż widzę, że jeszcze tutaj mógłbym poprawić, żeby jeszcze to dać w ruchu. I to tak samo. Żeby wszystko jechało. No i dobra, mamy to. Mamy to, czyli to wszystko pracuje. Okej, dobra, co, co teraz? Co teraz właśnie byśmy zrobili? No nie wiem. No właśnie te roboty przemysłowe. Co one wymagają jeszcze? Wymagają na pewno silniki. Nie, to jest to? Tak, to jest to. Silnik. I jeszcze te procesory neuronowe. A neuro-, procesory neuronowe są w ogóle wykorzystywane do czegoś, czy one produkują się, bo się produkują? Aha, produkują się, bo się produkują. Dobra, czyli skoro się one produkują, to jest... Aha, to jest mały budynek. To mogłem go dać tutaj nawet. Tylko że teraz potrzebuję więcej fabryki nanorurek.
I potrzebuję więcej tego budynku, czyli tego zaawansowanego przemysłu. Czy ja to potrzebuję tutaj? Chyba nie. Ale to też fajnie tutaj się składa, bo to wszystko jest właśnie pod recykling, więc jeszcze będziemy odzyskiwać te towary, które ja wyprodukowałem. A i jeszcze rura metanowa będzie potrzebna. Czyli to już pracuje. I jeszcze tylko woda filtrowana będzie potrzebna. Oczywiście. Jeszcze, może bym jeszcze tak tutaj inaczej dałbym e, pas. O, jakoś tędy. No i tak to byśmy zrobili. Czyli fajnie, to już jakoś pracuje. Tutaj to może bym dał na ten pas. I tak samo tak. O. Może być nawet lepiej. Okej, czyli wszystko ładnie tutaj funkcjonuje. Jak widzicie, udało się zażegnać kryzys. Gdybym wiedział wcześniej, to byłoby o wiele szybciej, tak to byśmy nie stracili te dwa materiały na naprawę tego całego kryzysu. Ale dobra, ważne, że już to mamy za sobą. A przy okazji wiecie, jak zażegnać łatwo kryzys. Nawet jeśli ma się tak przepełniony przemysł. Znaczy przemysł skupiony w jednym miejscu. Okej, czyli jak to mam, czyli co ja potrzebuję jeszcze? Co ja tutaj bym potrzebował? Na pewno potrzebuję jakieś fajne towary. Na przykład co do produkcji tych w końcu robotów. Aha, potrzebuję jeszcze silniki. W troszkę większej liczbie. To nawet bym dał tutaj dwa budynki przemysłowe od produkcji stali. Dobrze to ja się? Nie, to jest oksygen. Shit! Weź to teraz usuń. Węgla potrzebuję? Nie, węgiel mam, ale nie jakoś specjalnie dużo, niestety. Dobra, tutaj jest w miarę okej droga.
I jeszcze tak, jeszcze ropa naftowa będzie potrzebna. Gdzie jest najbliższa rura od ropy naftowej? Czy to jest rura od ropy naftowej? Chyba tak. Czyli dobra, to też fajnie pracuje. Czy ja potrzebuję sztabki miedzi? Nie, nie potrzebuję sztabek miedzi. Czyli wszystko funkcjonuje tak, jak powinno funkcjonować. O, a tutaj mamy... A, bo to jest zwiększona produkcja z jakiegoś bonusu, jeśli mowa o moduł z statku kosmicznego. Czy tam statku kolonizacyjnego. Ale dobra, widzę, że ja tutaj mogę zwiększyć produkcję aluminium i to nawet bym chętnie to zrobił, ponieważ nam powoli brakuje towarów w postaci właśnie aluminium. I coś mi tutaj chyba blokuje, nie wiem co to. Aha, czyli te kwiatki mi to blokują, czyli będę musiał jeszcze jakoś to usunąć. I od razu jeszcze bym to usunął. Czy wszystko jest produkowane? Jak ogólna produkcja? Chyba jest w porządku. Właśnie, chciałbym dać tą większą produkcję tego towaru, czy mianowicie węgla. Takie dwa zakłady będą produkcji węgla. I nawet bym dał jeden budynek badawczy od produkcji właśnie pakietów badawczych żółtego poziomu. Tak bym to zrobił. I czegoś mi tutaj brakuje. Brakuje mi wody. Dobra, to bym wykorzystał ten tutaj obszar pod produkcję wody. Czyli likwidy, woda. O, czekajcie, jeszcze może zanim bym to postawił, to dajmy tutaj od razu centrum recyklingu. Jak się odwracało budynek? Nie tak. A, tak. Aha, on jest za duży. To niedobrze. No bo te dwa miejsca na pewno mogę wykorzystać. Nie, nie mogę, bo już tutaj. Okej, to troszkę gorzej. To może bym po prostu gdzieś tutaj dał. Nie, bo jest tutaj skała, oczywiście. Dobra, jeszcze tak to ujdzie. Zbudujmy taki dziwak. I tak to nikt nie będzie korzystał. A żeby nie było, że to się jakimś cudem zakorkuje. No takie jeszcze zabezpieczenie byśmy tutaj zrobili. No i dobra, to wszystko fajnie pracuje. A więc tak, wracając do tematu, woda.
I od razu jeszcze właśnie do połączenia. Czyli dobra, mamy więcej wody. Fajnie. Czyli chyba wszystko mamy, co potrzebujemy. I co? Mogę dać teraz produkcję właśnie tychże robotów. Ile ja mam tych neuronów? Sporo. Chyba. Tak? Nie, dwadzieścia pięć, ale chyba to powinno mi wystarczyć. A jakie jest zużycie tych robotów? Nie pokazuje mi, czyli nie wiadomo do końca. Ale dobra, już to postawię. Aha, jest ogromne zużycie. Czekajcie, w ogóle muszę to edytować, tą ulicę, bo jest trochę krzywa. Brakuje mi silników. Brakuje mi wciąż jeszcze tych neuronów, znaczy tych robotów lepszych. I jeszcze raz silniki. A co, a to aż tak dużo silników zużywa? Tak. A czy czegoś mi jeszcze brakuje? Na przykład, nie wiem, tychże towarów, taki jak... Nie, to mam ewidentnie dużo. Czyli wciąż silniki będą potrzebne. E, produkcja silników, gdzie ona była? Chyba nie tutaj. Czyli niski przemysł. Tak, tutaj ona była. I nie wiem, jak te sztabki miedzi, może sztabki miedzi bym potrzebował. Na pewno potrzebuję ropy naftowej. To wiecie co, ja chyba bym nawet tutaj postawił. Chociaż nie, to jest za duże. Więc te malutkie pole nie wykorzystam. Ale na przykład tutaj bym kiwony postawił. No bo wszystko ładnie pracuje, czyli tak jakbym chciał. Chociaż nie do końca, bo tutaj się zrobi się korek od tego. I to tak samo, to dlatego, że każdy chce skręcić i wykorzystuje tylko jeden pas zamiast podwójny. No to idzie cała dostawa, a nie, to idzie nawet do tych silników, co ciekawe.
Ale chyba już jest trochę lepiej, dobra. Troszkę coś tutaj poprawiłem. No, jakaś chemia pojechała. Tutaj metanu mi brakuje. O. A, dlatego. O, mamy nowy poziom budynków. Wieżowiec mieszkalny. I tym razem on potrzebuje już tutaj sprzętu edukacyjnego roz-, rozrywkowego i jeszcze do tego będzie szkoła. Ale co nie zmienia faktu, że populacja została zwiększona. Okej, brakuje mi trochę tlenu, to zaraz zbuduję nowe zakłady produkcji tlenu. Może nie tutaj, a może gdzieś indziej, na przykład nie wiem. Gdzie mógłbym jeszcze to wykorzystać? A, a tutaj też tylko... A, bo wszyscy do tego magazynu oczywiście. W sieci jest za mało energii. O! Czyli ja potrzebuję troszkę więcej energii elektrycznej. No dobra. Dobra, mamy znacznie więcej prądu. Chyba. No właśnie, te domy chyba też zużywają dość dużo prądu. Tak mi się coś wydaje. A jaka jest prawda, to nie wiem. Najwyżej to się okaże. A właśnie, jak zaczęliśmy te produkować roboty, czy one są do czegoś potrzebne? Roboty domowe są tak, tutaj potrzebne, ale nie mamy jednego produktu. No nic. Czyli tak to się prezentuje. Dobrze, ja w tym momencie kończę ten materiał. Jak widzicie, nie dość, że już nie mamy korków, nie dość, że mamy ogromny rozwój gospodarczy po tym kryzysie, więc można nazwać to nawet, że mamy teraz złoty wiek. Dosłownie mamy złoty wiek. Tak więc mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli ci się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.